Seminarium dla młodzieży z Bałkanów Zachodnich Pojednanie i pamięć, którego druga edycja odbywa się w tym roku w Krzyżowej i we Wrocławiu, jest projektem, który współorganizują Ministerstwo Spraw Zagranicznych Rzeczpospolitej Polskiej, Ambasada Niemiec w Warszawie, Fundacja Krzyżowa, przy współpracy Przedstawicielstwa Komisji Europejskiej, Regionalnego Przedstawicielstwa Komisji Europejskiej. Celem projektu jest refleksja nad procesem pojednania polsko-niemieckiego, przekazanie dobrych praktyk czy dzielenie się doświadczeniami z relacji, z kontaktów polsko-niemieckich. Zgromadziliśmy młodzież ze wszystkich sześciu państw bałkańskich oraz Polski i Niemiec. Prowadzimy dyskusję na temat wspólnej, trudnej historii. A generalnym celem, czy nadrzędnym celem jest rozmowa o wspólnej przyszłości pomimo trudnej czy skomplikowanej przeszłości.
My name is Dražen Antić. I'm coming from Bosnia and Herzegovina, from Tuzla. I work in a local NGO in Tuzla that deals also with the last war that was happening in Bosnia. So because of all these experiences we had 20 or more years ago, it's really important for me as well to see how the Polish-German situation is still going on after the Second World War and how the reconciliation is going on. So in order, when you see that, for example, after 60 years after the war, there is still work to do, then we ask ourselves how long will it going to last to reconcile in Bosnia and Herzegovina and in the ex-Yugoslavia.
Przyjeżdżając tutaj, zastanawiałam się, w jaki sposób, przede wszystkim w jaki sposób osoby, które przyjechały z Bałkanów, będą postrzegać proces pojednania polsko-niemieckiego. Jak wygląda to z ich perspektywy. Niewątpliwie także ja sama chciałam dowiedzieć się więcej na temat historii krajów, z których przyjechali uczestnicy.
Krzyżowa to miejsce bardzo mocno wpisane w proces pojednania polsko-niemieckiego i dla Fundacji Krzyżowej temat pojednania jest bardzo ważny. Ludziom, którzy do nas przyjeżdżają, staramy się opowiadać zarówno o fenomenie pojednania polsko-niemieckiego, które jest bardzo ważne dla Polaków, Niemców, ale i dla całej Europy, ale staramy się też dzielić naszymi doświadczeniami z zakresu pojednania, które zbieramy tutaj w naszej codziennej pracy, pracy z międzynarodowymi grupami, które do nas przyjeżdżają. I takie projekty jak Pojednanie i Pamięć są dla nas ważne. Bardzo cieszymy się, kiedy możemy się tym doświadczeniem pojednania dzielić z ludźmi, dla których pojednanie to nie jest abstrakcja, tylko pewne realne wyzwanie. A z taką sytuacją niewątpliwie mamy do czynienia w krajach Bałkanów Zachodnich. Młodzi liderzy życia społecznego, którzy uczestniczą w tym projekcie, mają świeżo w pamięci, tak zresztą jak całe ich społeczeństwa, doświadczenie przemocy, doświadczenie wojny, bezprawia i dla nich szerzenie kultury pojednania, leczenie tych ran zadanych przez wojnę i przemoc to jest bardzo aktualny, bardzo ważny temat i sądzę, że wyjeżdżają stąd bogatsi, z tego się bardzo cieszę. No i bardzo cieszę się z tego, że Fundacja Krzyżowa może ten ważny projekt realizować we współpracy z tak ważnymi partnerami jak polskie i niemieckie Ministerstwo Spraw Zagranicznych oraz Komisja Europejska.